Tak, witamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Natanek bawi się teraz swoimi autkami. Przed chwileczką zbudowaliśmy razem zamek i teraz uciekł na parapet z tymi swoimi autkami i ze swoim zamkiem, bo Noah chodzi i mu wszystko niszczy. I uciekł na parapet, żeby Noah mu... Teraz muszę szybko iść ewakuować moją kawę, bo zaraz będzie na ziemi. Tato, to, to, to! Tato, nie tata, to jest mamy kawa! Nie Noaśko! Muszę zabierać to wszystko stąd, bo to ta mała gnida, o! Już by to poleciało teraz. Mam tutaj 3/4 kubka kawy. Prawda, już jest zimna, no ale wypiję ją. My dzisiaj będziemy się wybierać z dzieciami do parku rozrywki. Zamierzamy, jest fajna pogoda, dlatego szkoda siedzieć gdzieś pod dachem, szkoda jechać gdzieś do Figloraju czy cokolwiek. W takim parku rozrywki, co prawda Nathan jeszcze nie, bo jest taki park rozrywki dla takich małych dzieci. Taki mini park rozrywki, gdzie są takie karuzele przystosowane rzeczywiście do dzieciaków. Co prawda w Düsseldorfie jest ten wielki kirmis, ale jakoś powiedziawszy szczerze, po tych ostatnich rzeczach, co się dzieją i w Francji, i w Belgii, i teraz znowu w Francji było z tą ciężarówką, i w Turcji tam coś znowu jakieś zamieszki były. Jakoś mnie na ten kirmis tam nie ciągnie, nie wiem <laughs> dlaczego, dlatego my się lepiej udamy do parku rozrywki, no i zobaczymy, jak tam będzie. Na pewno będą jakieś karuzele przystosowane do takich dzieci. Co? No jedziemy do parku rozrywki, nie? Dopiero. Natanku, co ty byś chciał? He? My jesteśmy teraz właśnie w zamku. W zamku jesteśmy. Gdzie ty jesteśmy w zamku? Idziemy na karuzelę, tak? To czekam tatę, to dobrze do... Nie ma żadnej pani, żebym się mogła zapytać kogoś, o to ona obsługuje. Gdzie jesteśmy, Nathan?
Nie wiem.
Na placu zabaw? Jesteśmy w takim parku rozrywki. I co będzie Nathan robił?
Ej, co to tam siedzi?
To jest mapa. To jest mapa.
A co ta Ala robi?
To jest mapa. I tutaj na tej mapie jest narysowane, gdzie się znajdują różne rzeczy. Nathan teraz jest.
A tu jest...
To jest ta Biedronka. To była Biedronka? Tam pójdziemy też na tą karuzelę.
To jest chyba ten zamek. To jest ten główny zamek, który stoi na środku właśnie tego parku.
Mama, chodź tam.
Gdzie?
Tam.
Tu jest taki mały plac zabaw.
Tam do
Idziemy, zaraz idziemy.
Tam.
No idziemy na karuzelę teraz. My jedziemy teraz Natankiem właśnie na karuzeli. Jedziemy do góry. Natan! Hilfe! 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 Uuu! Fajnie, nie? Jedziemy do góry, Natan, do góry jedzie. I ja! <laughs> Tam jest tata i dzidzia. Zobacz, pomachaj tacie.
Jak ci się
Co tu jest?
Gott.
Wow! Wow!
Zu mir kommen.
Gretel, schau mal da hinten, da steht etwas. Das sieht aus wie ein Backofen.
Was? Ein Backofen?
Ja, natürlich.
Hier so tief im Wald?
Mhm.
Meinst du...
Tatsächlich, Gretel, es ist tatsächlich ein Backofen. Komm, sieh dir das an.
Warte, ich komme schon, Hänsel.
Mhm. Da wirst du staunen.
Das muss ich sehen.
Da siehst du. <laughs>
Tatsächlich, da ist ein Backofen.
Hey, ein Hühnerstall ist auch da.
Oh, vielleicht ist es aber auch ein Schweinestall oder so etwas.
Mag schon sein, aber riech doch mal, wie herrlich es hier duftet.
Ja, nach Lebkuchen und Marzipan.
Süß.
Jaki nietoperz! Pokaż się, nietoperku! Poczekaj. Już wystarczy na dzisiaj.
Łóżko sobie obudziłaś jasno.
Tu się wychodzi, nie?
Co?
Chodźcie. Dobrze my tu jechali, nie?
Jasne.
Co z tego?
Ostrożnie, do tej rzeczki nie wpadniesz.
Dużo atrakcji miał, dużo nowych wrażeń. I tak się mu podobało.
Nie ma co z Figolajem porównać takie coś, to jest...
Podobało się tobie? Nathan? Jak bardzo się tobie podobało? Jak bardzo?
Jaka?
Co? Nie rozumiem go.
Gdzie to jedziemy?
Gdzie teraz idziemy?
Idziemy już do domku, Natanku, bo Noa nie ma mleka.
Ale nie idziemy, uważaj tam, wpadniesz tam do tej rzeczy.
Smaczna pizza? Smaczna pizza? Smaczna, nie? Dzik jest dziki, dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika? A zaśpiewaj piosenkę.
1, 2, 2, 2, 200, kilka, ten na drzewo, mika.
Ten na drzewo zaraz zmyka.
Super, Nathan! A czemu mówisz, że obsrane od razu?
I tu, tak, tu jest mama.
Co tam jest?
Tu jest mama, zobacz, mama.
Co to jest za plama, się pytam.
Nie wiem, mama.
Aha.
To nazywa się pan.
Nie wiem, plama.
To co właśnie?
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit out of your luck. Don't make me tell you again.